Przygody w siodle. Odcinek trzeci. Niebezpieczny koń, część pierwsza. Uff, nienawidzę tej durnej kosty brawy. Musiałam się wrócić do stadniny hm. i jechać do lasu. No, świetnie. Mandoria nie lubi wyjazdów rajdowych. Pół godziny później w lesie. Cii, znalazłam ją. Po coś się ruszała. No dobra, raz szkoda śmierci. Zerwiesz wodze i twoja właścicielka nie będzie zbyt szczęśliwa. Przestań. Dzwonię do Josha. Tu, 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 tu. No hej Josh, y, słuchaj, y, mógłbyś przyjechać przyczepą? Znalazłam Costę Bravę, trzeba ją wziąć do domu. No jest trochę znerwiona. No spoko, przyjeżdżaj. Przestań, Jezus, ty koniu masz A D H D? piętnaście minut później. Dobra. Masz przyczepę? Ładuj. No dobra. Ach.
No dajesz, zawsze wchodziłeś do przyczepy. Nie wejdzie! Jest zbyt zdruzgotana, musisz ją wziąć. Ale jak? No jak to jak? Wierzchem! Pojedziesz na Mandori, masz uwiąz, mam nadzieję, że ci się nie zerwie.